A jedna krowy. Ej, widzisz, o, czekaj. Brakuje nam dwóch trzciny, ja mam skórę. O, jednej trzciny nam brakuje. To można byłoby pod enchant niby.
Już mam.
No i git.
Sino.
Dobra, ja chyba mam cave'a. Zapraszam do mnie. Ta. Wygląda obiecująco bardzo.
Dobra, to ja idę na razie.
Spawner. Pająków.
Nice.
Proszę. Albo jakaś książka, albo gap. O. Siodło mam, dobra, przyda się. Ja. Nie ma co gadać. Diamenty.
Nice.
Takie dziwne. E, nie gadaj. Nie. Podwójny vein diamentów.
Nice.
Jakby tak y, trzy kratki obok siebie.
U mnie nie za ciekawie.
trzynaście diaksów. No u mnie jest ciekawie, ciekawie. O, złoto. Fajnie, żeby jeden gapik chociaż był i będę zadowolony bardzo. Tak, żeby przed walką sobie opieprzyć. O, diamenty.
O której jutro zdalne wam się zaczynają?
O ósmej.
E.
Kolejne diaksy. O, jeszcze tam na końcu jest jeszcze jeden. No i git. Kolejne diamenty.
Mhm.
Ja wychodzę cały diamentowy, ci mówię to. I jeszcze mamy na enchant te rzeczy. dwadzieścia dwa diaksy. Ej, jeszcze jedna ruda, proszę. I będzie content na odcinek. Że cały diamentowy. Kolejne diamenty, nie mam. Nie, nie, nie. Dobra, to wszystko jest na odcinku będzie raczej. Pyk. Pyk. Pyk.
Żelazny raczej będę.
Pyk. Cały diamentowy jestem. I miecz jeszcze.
Nice.
Co jest? Co za gierka? O, chłopa mam. Dwóch czy jeden? Ej, jeden. Żelazny, mam go.
Dobra.
Jeden hit, kolejny, kolejny, kolejny. Leży.
Nice.
I kolejny. Chłop.
Strefowałem, ale... Chłop się... Pole, polizał.
Nice.
E, chłop yy, żelazny. I idę po niego. Koniem. Lagi ma. Ej, drugi żelazny.
Biegnę.
Lagi ma straszne. Hit, hit, trzy, czternaście. Ej, trzech chłopków tu jest.
Ja do ciebie dwieście metrów mam.
O kurno. Nie no, spokojnie, zaarmim. Tylko że trzech mi goni. Ironów jeszcze. Trzech, co, ale to zabawnie wygląda. Pościg Minecraft. Ja na spokojnie.
Widzę.
No nie wiem, to Aleksy. O, lawę mi zabrali. O, są tarapaty. A ty się zbijesz z nim, dobra, nice.
Nie hitą mnie strefę, to samo dwanaście. O ten klik.
Dobra. Ej, on ma dwa. Ja padam zaraz. No, but, boostuj, boostuj, boostuj. Ej, perła, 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 perła. Mam. Ej, weź y, rzeczy. Ej, bu w górę, w górę robi.
On w górę leci.
Frajer. Ja idę za nim. Zobacz, co on robi, jakby...
Stoi. Nice. Padł.
Diamentowy miecz, chcesz? Ej, chłop enchantowany za nami.
Mhm. O.
Uciekamy, uciekamy. Ej, w górę najlepiej. Oho, dobra. Dead trochę. Ej, po, dobra, zejdź, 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 zejdź. Ta, ta, ta. Ja robię obiegówę.
Dobra.
Do ciebie. Enchantowani. Podpalił się lawą. Ej, ej, pa, ej, pomóż mi, pomóż mi. O, ja padam trochę.